Witajcie kochani, dzisiaj nagrywam z ręki, bo mój tester zabawek jest w przedszkolu, a ostatnio jak go prosiłam, to nie chciał mi pomóc, więc trochę może się ruszać. Chciałam Wam dzisiaj prze- przedstawić nową zabawkę. W skład tej zabawki wchodzi dziesięć takich płytek. To są klucze. I zadaniem dziecka, tu mamy, o proszę bardzo, kluczyki. I zadaniem dziecka jest, nie jest to łatwe, Wam powiem, bo się nieraz gubię, chociaż moje trzy i półletnie dziecko robi to szybciutko, a ja się gubię, jest dopasowanie kluczy do odpowiedniej dziurki. No i tu mi się uda, bo tu pójdzie szybko, ale nie chcę Wam za bardzo tutaj trząść. Zaraz, zaraz, co my tu jeszcze mamy? Taki kluczyk z dwoma. Ale jak widzicie, trzeba się rozejrzeć. Na mojej grupie prosiłam, żebyście podpowiedzieli mi, czy je e, lakierować, czyli czy malujemy te klucze i tą dziurę, czy malować, czy na przykład polakierować ten klucz sam, jeżeli chodzi o klucz, sam kolor i tutaj z tyłu. Na razie zostawiłam to tak, bo tak naprawdę nie wiem, jakie jest dobre rozwiązanie. Myślę, że życie je przyniesie, więc na spokojnie to zostawiłam. Myślę, że dacie mi jakieś takie informacje później zwrotne, co Wam się bardziej sprawdza. A tymczasem poukładamy wszystkie klucze. Myślę, że jest, jest taka szansa, że jeżeli ktoś by chciał mieć pomalowane, mogę to pomalować. Boję się troszkę, że jest to tak naprawdę idealnie dopasowane, tak jak widzicie. I boję się, że w momencie, kiedy dostanie to farbę, dostanie to lakier, może skończyć się tym, że to napuchnie i nie będzie wchodziło idealnie i będzie denerwowało dziecko i zniechęcało tak naprawdę, więc nie wiem, czy dobrym rozwiązaniem jest farbowanie. I wszystkie ładnie, koszyczek pusty, wszystkie ładnie włożyłam. Także zapraszam Was do komentowania, jak Wam się podoba ta nowa zabawka, czy jesteście chętni, co o niej sądzicie i czy bylibyście zainteresowani. Mam nadzieję, że moja córa w końcu będzie miała ochotę i sprzyjające warunki, i sprzyjającą atmosferę, bo tak się troszkę rozwija ostatnio i no nie jest lekko, Wam powiem. I wtedy zaprezentuję też, jak ona się tym bawi, bo jej to idzie zupełnie sprawniej niż mi. Także w każdym bądź razie pozdrawiam Was serdecznie, pa pa. Czekam na Wasze opinie.